Siema, tu Johnny Reb. Idzie sezon, więc będzie więcej teraz na kanale tematów związanych z motoryzacją. Zaopatrzyłem się w całe mnóstwo różnych mocowań do kamerki sportowej. No i właśnie na tym filmiku będziecie widzieć efekty mocowania ich w różnych miejscach motocykla. Z czasem pewnie one będą montowane już w samochodzie i w różnych innych vlogach, zatem oglądajcie. Ten filmik ma za zadanie zaprezentowanie Wam właśnie możliwości różnych mocowań i ustawienia kamery w różnych częściach motocykla. Na CC barze z tyłu także widać moje plecy i całą drogę do przodu, na kierownicy do przodu z widokiem na mnie, na ramie poniżej zbiornika za tylnym kołem. I jeszcze mam mocowanie na klatkę piersiową na szelkach. Także zobaczcie sobie i dajcie znać w komentarzach, co na ten temat uważacie. Zdaję sobie sprawę, że sceneria, przez którą się poruszam motocyklem na tym filmie, nie jest niczym nadzwyczajnym ani porywającym. Ten filmik ma służyć wyłącznie jako test, czyli zgranie materiałów z kamery i niektórych jeszcze z telefonu, po to, żeby sobie zaobserwować, zmontować i zobaczyć, jak to może wyglądać. No ale sezon w zasadzie się już rozpoczął. Wycieczek motocyklowych, mam nadzieję, będzie w tym sezonie więcej i będzie okazja trochę pozwiedzać kraj i zrobić z tego różne ciekawe, mam nadzieję, wizualnie materiały. Dobrze, zatem ten materiał należy traktować jako zapowiedź dalszych vlogów mniej więcej w takiej formie wizualnej, moi drodzy. Jestem bardzo ciekaw waszych opinii, jak wam się podoba ta nagrywka w tych kilku ujęciach. Dajcie znać, dajcie łapkę w górę, jeśli się wam podoba, skomentujcie w komentarzach, bo komentarze to sól tego kanału. No i co? Kto jeszcze nie subskrybuje, to szczerze zachęcam do subskrypcji oczywiście i tym jak najbardziej optymistycznym akcentem. Nara!